Waldemar Wiater, trener Chełmianki. Remis 0-0 z Avią to dobry wynik, panie trenerze?
Oj, cieszymy się. W poprzednim meczu tutaj przegraliśmy 3-0 równo rok temu. Do tej pory jeszcze meczu nie przegraliśmy, ale też nie ukrywam, że dzisiaj zamiast sobie zapewnić zwycięstwo w pierwszej połowie, no to w drugiej troszeczkę się cofnęliśmy niepotrzebnie do obrony, a to było związane z tym, że graliśmy dzień później niż Avia Świdnik. Mieliśmy mniej o jeden dzień czasu na odpoczynek. No i nie ukrywam, wróciliśmy w ostatniej minucie praktycznie. Gospodarze mieli taką sytuację, że to sztuką było nie strzelić. Natomiast, no mówię, cieszymy się, bo pierwsza połowa w naszym wykonaniu była dobra. Na pewno zmęczenie po ostatnim meczu z Mielcem bardzo ciężkim dało się dzisiaj we znaki w drugiej połowie i to było widać.
Na ile brak kibiców dzisiaj wpłynął na postawę zawodników zarówno pańskiego zespołu, jak i Avii?
To jest strasznie skomplikowana sprawa. Uważam, że to jest całkowicie bez sensu. No przecież ci nasi kibice czasami jeździli z nami do Krosna. Rok temu 500 ich jechało, żadnych rozrób nie było. W Chełmie żadnych rozrób nie ma, tu nie pozwalają młodym chłopakom przyjść na mecz. No byłoby parę tysięcy osób, tak? I od razu mecz nabiera całkiem innej wartości, inaczej to wygląda.
Chełmianka po 4 spotkaniach ma już 8 punktów w dorobku, 2 zwycięstwa, 2 remisy. Tego się pan spodziewał, panie trenerze, w tym sezonie?
Spodziewałem się, że będzie lepiej, bo już ponad rok pracuję z zespołem. Spodziewałem się, że będzie lepiej niż w poprzedniej rundzie. No i to się na razie potwierdza, a ponieważ frekwencja jest na treningach 100%, także nie można narzekać.
Chełmianka...
Widać zresztą, że gramy o wiele lepiej niż w tamtej rundzie.
No właśnie, gramy o drugą ligę w Chełmie?
Nie, nie ma takiej możliwości na razie.
Dlaczego?
To wiadomo, że to się z finansami wiąże. Nasz budżet musiał być 6 razy większy niż jest.